Cześć. Ciężki mecz. Twój w sumie debiut w Ekstraklasie w Górniku. Niestety nie udało się tutaj wygrać.
No szkoda, myślę, że trochę szczęścia zabrakło, bo pechowo stracona bramka. Cracovia broniła się dobrze, ale myślę, że o nas można powiedzieć to samo. Też myślę, że stuprocentowych sytuacji nie mieli tak dużo, jeśli już to jakieś po naszych błędach indywidualnych lub ustawieniu. Przesuwaliśmy dobrze, w sumie po pierwszej połowie wyglądało to bardzo dobrze, uważam, w defensywie, bo Cracovia to jest mocny fizyczny zespół, a my jakby dorównywaliśmy im to fizycznością. No szkoda, że ten debiut nie jest na zero lub przynajmniej na punkt, no ale co poradzić.
A możesz popisać tą bramkę, bo tam było dużo przypadku. No, Rafał tak niefortunnie dotknął tą piłkę.
Tak, no zawodnik wszedł w pole karne, odgrywał, nie wiem czy wzdłuż czy do tyłu, tak mi się wydaje. Rafał próbował to zablokować, no i co? I tym razem się nie udało, następne 5 sytuacji on mi wyczyści, więc takie rzeczy się zdarzają i trudno, trzeba powiedzieć.
Ty byłeś przygotowany na to właśnie, żeby wyłapać te dośrodkowanie bardziej wzdłuż, tak?
Tak, ja byłem ustawiony już za zamiarem jakby zagrania wzdłuż lub wycofania tej piłki, więc no kiedy jest rykoszet, no to sami Państwo wiecie, jak to czasami wygląda. To jest szybka piłka, bo ona jeszcze nabiera tej prędkości po odbiciu się i po prostu wpadła jakoś do bramki.
A kiedy się dowiedziałeś, że będzie zmiana w bramce?
W trakcie tygodnia na treningu taktycznym, przed treningiem porozmawiałem z trenerem, później był trening i później jeszcze mieliśmy wspólną rozmowę. Trener zarówno bramkarze, jak i Szromo dali mi support i to było właśnie wtedy.
Dzięki bardzo. Powodzenia.
Dzięki. Sorki, bo już.